Ja bym ci powiedział tak. Uważaj, bo jeżeli skupiasz się bardzo mocno na tym, jaka wersja Biblii jest tą właściwą wersją, jeżeli ty skupiasz się bardzo mocno na tym, jakie tłumaczenie Biblii jest tym tłumaczeniem, które oddaje prawdziwe Słowo Boże, jeżeli szukasz w internecie bardzo dużo różnych informacji i interpretacji tekstów biblijnych w poszukiwaniu tej właściwej, prawidłowej interpretacji i spędzasz dużo czasu robiąc to, to w tym procesie twoje serce będzie się stawało coraz zimniejsze i zimniejsze. Uważaj. Będzie się stawało zimniejsze twoje serce, bo skupiasz się na faktach. Siedzisz w głowie. To jest intelekt, to jest ta gęsta, wiele razy ciężka energia kontroli i analizy. Gdy siedzisz bardzo długo tutaj i analizujesz i łączysz kropki ze sobą w poszukiwaniu tych właściwych informacji, to w tym czasie twoje serce milczy. Gdzie jest serce? Gdzie jest miłość? Nie jest aktywne serce, gdy jesteśmy w analizie i w intelekcie. Jezus regularnie krytykował legalizm, dogmaty i te wszystkie zasady. Krytykował te detale, te fakty. Krytykował to regularnie. Jego główni przeciwnicy to byli faryzeusze, którzy właśnie robili to, że siedzieli i analizowali teksty biblijne pod każdym kątem, żeby mieć absolutne fakty, wyciągali z tego zasady i trzymali się tych zasad dogmatycznie i prawidłowo, dokładnie tak jak trzeba. To jest taka gęsta energia, nawet jak to mówię, to jest taka ciężka, gęsta energia tutaj. Nie ma tam serca. Jezus regularnie, regularnie wskazywał na serce. Wskazywał serce. I wiele razy powiedział, że jakiś poganin tu, jakaś poganka tam, którzy nie znają się na Piśmie Świętym, nie znają tej historii Boga, nie rozumieją nic z tego. Wierzą w jakieś słońce i jakieś planety. Wiele razy Jezus pochwalił takich ludzi i powiedział, że oni przysiądą przy stole razem z Abrahamem, bo są bardziej chrześcijanami niż inni. Nie powiedział chrześcijanami, to, to słowo przyszło później, ale są bliżej Boga niż inni ludzie, którzy rozumieją Stary Testament i Torę i to wszystko. Wiele razy Jezus wskazywał na to, że hej, to jak się zachowuje ten człowiek, nie to co mówi, że zna te zasady Boga i rozumie dokładnie Boga i teksty biblijne. Nie, to jak się zachowuje, jakie ma serce. Jezus wskazywał na to. W tych czasach jest wiele chrześcijaninów, którzy chodzą do kościoła, rozumieją Pismo Święte, czytają te zasady. I są inni ludzie, którzy nie za bardzo rozumieją te rzeczy i tak nie, mówią, ja nie jestem religijny, ja nie, ja nie rozumiem Jezus, Chrystus i to wszystko, nie, nie, ja nie jestem katolikiem, nie jestem religijny. Wiele razy tacy ludzie sercem są bliżej Chrystusa. Człowiek idzie na komunię. Nie na komunię, idzie przyjąć komunię. Przyjmujesz komunię, powiedzmy, nie? Przyjmujesz komunię albo idziesz, zapalasz tą świeczkę i robisz jakiś, jakąś rzecz rytualistyczną, jakiś sakrament, jakąś, jakąś powinność. Robisz to. I masz urazę w sercu do jakiegoś człowieka, do jakiejś bliskiej ci osoby. Przyjmujesz komunię, a w środku masz takie skłócenie, jakiś taki brak wybaczenia, albo nie przeprosiłeś jeszcze jakiejś osobie, jesteś skłócony z kimś, a ty siedzisz i przyjmujesz komunię. Co mówił Jezus? Jezus praktycznie przekazał nam, że miłość jest przed rytuałem. Zawsze miłość jest przed rytuałem. Jezus powiedział tak. Jeżeli przychodzisz do Boga i składasz jakąś ofiarę, przychodzisz z darem do Boga, stoisz przed ołtarzem i chcesz poświęcić coś, zrobić jakiś rytuał dla Boga, coś oddać na przykład. Jezus powiedział, jeżeli stoisz przed ołtarzem z darem dla Boga i masz jakąś urazę do brata lub siostry, to zostaw ten dar. Nie dawaj tego Bogu. Idź pogódź się najpierw z bratem lub siostrą. Przeproś, jeżeli masz przeprosić. Wybacz, jeżeli masz wybaczyć. Porozmawiaj, pojednaj się z tym człowiekiem, pogódź się z nim i później wróć, powiedział Jezus, wróć i daj ten dar Bogu. Tak jakby mówił Jezus, nie przynoś kwiatów Bogu, nie przynoś jakichś podarunków Bogu, nie przychodź z jakimiś rytuałami, jakimiś działaniami dla Boga dobrymi, gdy nie było wcześniej miłości. Jezus wskazywał na to, że najpierw jest miłość, później rytuał. Najpierw miłość. Więc my żyjemy w tych czasach. Popatrz na nas.
W internecie wiele razy zachowujemy się antychrześcijańsko odnośnie chrześcijańskich tematów. Kłócimy się, kurczę, o tym, czy Arka Noego rzeczywiście się wydarzyła. Kurczę, Noe wsadził tam dinozaury? Były dinozaury wtedy? Co on wsadził? On wsadził wszystkie zwierzęta? Do arki? On zbudował arkę z czego? I z drewna? I, i tam były zwierzęta wszystkie? Jak on wsadził wszystkie te zwierzęta tam? Czy to się wydarzyło? Czy był potop? Czy Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi rzeczywiście? Czy Adam i Ewa chodzili sobie w ogrodzie i Bóg też chodził tam? W sensie chodził Bóg? On miał nogi i chodził? Takie rzeczy są napisane. Przyszedł wąż. To był wąż czy jakiś reptilian? Co to, co to było? I, i namówił Ewę, żeby zjadła zakazanego owoca. I później jak zjedli to, to się wstydzili i jak przechodził gdzieś sobie Bóg, przechodził. Co to znaczy? Miał sandały i przechodził sobie, goły przechodził. Co to znaczy, że przechodził sobie? I zauważył, że nie ma Adama i Ewy, bo się ukrywali. Czy te rzeczy są faktyczne, one się wydarzyły? Czy to są symbole? Czy to są głębsze prawdy? Czy to jest i to, i to? Czy to jest prawda na każdym poziomie rzeczywistości? I argumentujemy. Adam i Ewa nie byli naprawdę. To było coś innego. Tutaj jest książka Enoka. I to wskazuje na coś, coś tam innego. I Jezus powiedział to, ale też powiedział tamto. Czy Jezus jest Bogiem dosłownie? Czy Jezus to jest Bóg? Jezus i Ojciec to są dwie różne rzeczy? Czy, czy to jest ta sama osoba? Czy On jest tym samym? Czy jest Trójca? Czy Bóg składa się z trzech części i to jest cały Bóg? Czy Bóg składa się z więcej części? Czy te trzy części są nam ujawnione i może być więcej? I nie jest nigdzie powiedziane Trójca w Biblii, ale może my dobrze wywnioskowaliśmy, że to jest Trójca, a może tak nie jest. Ja na przykład nie uważam za bardzo, że tak jest. I możemy argumentować w nieskończoność odnośnie tego tłumaczenia Biblii. Tutaj to słowo, popatrz, to słowo, czy to słowo jest dobrze oddane, bo to słowo może oznaczać to, może oznaczać to, może oznaczać tamto jednocześnie. Więc jakie jest tłumaczenie tutaj? Jakie jest prawidłowe tłumaczenie? Bo kontekst się zmienia, gdy zmienimy to słowo. Gdy to słowo oznacza to, to cały tekst nabiera takiego vibe'u. Jeżeli to słowo oznacza tamto, to cały tekst nabiera innego vibe'u. Gdzie jest tutaj prawda? Gdzie jest tutaj fakt? I argumentujemy, wysyłamy sobie linki i szukamy tej racji, że ja mam rację, popatrz, ja to znalazłem. Gdzie jesteśmy? Tu. Szukamy tych faktów. Gdzie jest miłość? Gdzie jest miłość tutaj? Przychodzi taki Jezus.
I przypomina nam, hej, hej, ludzie, prawdę będziecie odkrywali w nieskończoność. Takie jest wasze zadanie, jesteście naukowcami. Wiesz, kto był pierwszym naukowcem? Adam. Wiesz, jakie zadanie dostał Adam jako pierwsze zadanie? Wiesz, jaka jest jego rola? Masz naturę. Zacznij segregować, opisywać, dawać tabelki i nazwy, żeby było wszystko rozłożone, żeby było zorganizowane, żeby można było później to łączyć, komunikować się, układać wszystko, bo jest rozłożone i wysegregowane. Adam był pierwszym naukowcem, to było jego zadanie i my to robimy cały czas. Segregujemy, tu dajemy tą nazwę, ten pierwiastek, taka nazwa, tutaj to, taka nazwa. Później mamy te nazwy i kalkulujemy, obliczamy, łączymy je ze sobą. Jesteśmy naukowcami i będziemy to robili w nieskończoność. Jesteśmy ułomni, pewnych rzeczy nie widzimy. Cały czas odkrywamy nowe fakty. O, w Biblii tutaj to słowo oznacza jednak to. O, tutaj pojawiły się jakieś nowe informacje. O, tutaj pojawiły się nowe i nowe i nowe informacje. O, tutaj jest jakiś taki mały niuans w Biblii, bo tutaj to jednak odkryliśmy, że oznacza coś innego. I takie rzeczy będziemy odkrywali. Za pięćset lat, za tysiąc lat, za dwa tysiące lat rzeczy będą się zmieniały, będziemy odkrywali nowe rzeczy. Nie wiemy wszystkiego teraz. Cały czas dowiadujemy się. Więc cały czas w jakimś błędzie jesteśmy, cały czas w czymś się mylimy i cały czas będziemy odkrywali. Będziemy się bawili w nieskończoność w tą grę. A więc przychodzi Jezus i mówi, ludzie, fajnie, bawcie się. Bawcie się, bądźcie naukowcami. Interesuje cię malowanie, interesuje cię fitness, interesuje cię bycie lekarzem, leczenie raka, interesuje cię, co cię interesuje? Budowanie biznesów, interesuje cię pomaganie innym ludziom, co cię interesuje? Baw się! Będziesz odkrywał i odkrywał nowe warstwy i nowe sposoby leczenia i techniki. Tak, będziesz się bawił. Świetnie. Ale co jest najpierw? Najpierw miłość. Najpierw serce, później fakty. Najpierw serce, później ego. Najpierw serce, później mózg. Później mózg. Więc jesteśmy my tutaj. Szukamy Boga. Szukamy prawdziwego Boga. Podążamy różnymi ścieżkami każdy. I szukamy. I szukamy w słowach Jezusa. Szukamy, co On tam powiedział. Eksplorujemy. Chcemy nawiązać relację z Bogiem. Chcemy Go poznać. Poprzez codzienność. Zobaczyć, jak działa, jak komunikuje się cały czas z nami. Jak nas wychowuje, co nam pokazuje. My jesteśmy wiele razy zatwardziali. Jesteśmy tacy, że jest nam pokazywane, co musimy zmienić i tak nie, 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 udajemy, że nie widzimy. I tak cały czas Bóg pokazuje nam, komunikuje się z nami i my szukamy Go. Gdzie jest Bóg? Jak możemy Go poznać? Czytamy te teksty biblijne. Owszem, są błędy tam, wiadomo, że są błędy, ale eksplorujemy.
I widzimy zmiany. Odkrywamy różne zmiany. Słowa Jezusa są tak mocne, nawet jak są tam błędy. Mogą być błędy. Jeżeli są, jeżeli otrzymaliśmy takie niesamowite dzieło, które czytasz i po prostu myślisz sobie, jak może to być napisane. To jest, wiesz, jak to się łączy? Wiesz, jak Biblia się łączy ze sobą? To jest perfekcyjna narracja i wszystkie narracje w filmach, i które widzimy w popkulturze, to są jakąś formą kopii tego szczytowego bohatera Jezusa, który się poświęca. Teraz. Eksplorujemy, eksplorujemy, eksplorujemy. I będziemy eksplorowali. I to będzie zajmowało nam dużo czasu i będziemy w nieskończoność prawdopodobnie eksplorowali to. Boga będziemy eksplorowali w nieskończoność, bo Bóg nie ma końca. Okej. Najpierw serce. To oznacza, że gdy ty mi powiesz, Gracjan, nie zgadzam się z tym, to ja powiem ci, okej, dlaczego? Ty mi powiesz dlatego, tego, tego, tego. A ci powiem, okej, rozumiem, rozumiem w miarę, a tego nie rozumiem, to rozumiem, tego nie rozumiem. No nie mogę przepchnąć twoich argumentów, niestety. Ale oboje szukamy Boga, nie? Oboje chcemy być mili, nie? Oboje chcemy okazać sobie miłosierdzie, tak? Oboje chcemy być wyrozumiali i odpuścić drugiej osobie, gdy na przykład mamy ochotę przekonać, to zamiast przekonać, to tak odpuścimy, damy sobie rękę, uśmiechniemy się. To jest najpierw serce i później fakty. My wiele razy wciągamy się w te fakty i kłócimy się. I chcemy mieć rację. I duma wchodzi w grę. I mi na przykład może się pojawić taka chęć, żeby cię przekonać. Ale ja mam rację przecież. Ale ja to dobrze rozkminiłem, dobrze połączyłem kropki. Ty nie łączysz dobrze kropek, ja łączę dobrze kropki. Ja ci pokażę. Popatrz, tutaj Jezus powiedział to, tam w Starym Testamencie jest napisane tak, więc wniosek jest taki. Popatrz, widzisz? Ja mam rację. Albo mogę wejść w taki tryb sędzia. Jestem sędziem. Okej. O, nie czaisz tego. Nie czaisz, co tam jest napisane. Okej. Muszę cię zbawić, bo jeżeli nie będziesz wiedział, co tam jest napisane, jeżeli nie będziesz wiedział, o co chodzi Jezusowi, to, to będziesz zatracony i będziesz doświadczał dużo bólu. Więc ja cię zbawię i przekonam cię do tego, co ja sądzę, bo to będzie lepsze. Kim ja jestem, żebym wiedział, co jest lepsze? Nie mam perspektywy. I czegoś prawdopodobnie też nie widzę. Więc miłość tutaj ma w sobie pokorę. Miłość tutaj ma w sobie to, że hej, ja przekazuję tą perspektywę i jeżeli to jest cenne, to weź.
Ty mi mówisz, hej, ja uważam, że jest tak. A ja mówię, mmm, ciekawe. Hmm. Jeżeli mówisz mu to z miłością, to ja chętnie chcę się dowiedzieć, co, co, co w tym takiego jest. Może, kurczę, może ja coś, może coś pominąłem. A powiedz mi więcej, dlaczego uważasz, że tak jest? Ty mi mówisz, mówisz, mówisz i tak, hmm, ciekawe to jest, rozważę to, wiesz, tak pomyślę o tym. Ale wiesz co? Z tym, co powiedziałeś tutaj, nie mogę się zgodzić. Nie, nie mogę. Na ten moment, na ten moment nie mogę się zgodzić. Może kiedyś w przyszłości odkryjemy oboje coś nowego i jakoś się dogadamy w tym, ale w tym teraz się nie dogadujemy. Przykład. Ja mówię trójcy, nie ma czegoś takiego jak trójca, ty mówisz, że jest trójca. Albo ja mówię, że Jezus to nie jest to samo, co Bóg Ojciec, a ty mówisz nie, to jest to samo. Jezus powiedział, że jest Bogiem w pewnym sensie. Pewni ludzie tak argumentują, bo to jest takie niejasne. Całkiem. Mówisz mi, Jezus powiedział, że jeżeli ktoś widział mnie, widział Ojca. I to jest argument, że to jest to samo. Ja bym ci powiedział, że no, nie całkiem. I możemy argumentować i dotrzeć do wniosku, że kurczę, no na ten moment się nie zgadzamy. No, no nie możemy się zgodzić. I tak z uśmiechem na twarzy, tak okej, ale widzę, że ty poszukujesz prawdy, poszukujesz Boga i chcesz być miły, i chcesz pomagać innym ludziom i chcesz kochać bliźniego jak siebie samego i starasz się. Super. To jest najważniejsze. Więc gdy my tutaj eksplorujemy, jesteśmy naukowcami i sprawdzamy to, sprawdzamy tamto, eksplorujemy i eksplorujemy, to nie ma znaczenia, jakie fakty odkrywamy. Znaczenie ma, jak idziemy, w jaki sposób się poruszamy, w jaki sposób się zabieramy za poszukiwanie prawdy. To jak się zachowujemy wobec siebie, gdy poszukujemy prawdy. Popatrz, uniwersalnie na świecie zauważysz, że większość ludzi, którzy osiągają sukces, większość, mówię o większości, nie mówię, że wszyscy, bo są jakieś wyjątki, ale większość ludzi, którzy osiągają sukcesy, to są ludzie, którzy mają jakąś pasję, mają pasję, nie? Coś ich kręci bardzo i robią to dobrze, bo robią to du- dużo, dużo tego robią, więc są dobrzy w tym. I ci ludzie mają lekkość w tym, mają ciepło w tym, mają takie coś, że nie bronią tego, nie kłócą się z innymi, tylko mówią, ej, bardzo to lubię. I są, mają taką lekkość w sobie i tak dzielą się tym i pomagają i mówią o tym. I nie ma tam żadnej oceny, nie ma tam takiej gęstości, nie ma takiej rywalizacji i walki. Tacy ludzie osiągają więcej sukcesu. Zauważysz to. Popatrz się, popatrz się na, na kulturę. Popatrz się na ludzi. Ludzie, którzy mają tą lekkość, to takie uczucie, że jesteśmy razem, tak? Jesteśmy razem w tym wszystkim i jest takie, okej, wybaczę ci, okej, odpuszczę ci, okej, okażę trochę miłosierdzia i tak, o, nie zgadzasz się ze mną, kurczę, no, no prawdopodobnie jesteś w trudnej sytuacji. Jest taka lekkość. Tacy ludzie osiągają większe sukcesy. Takim ludziom się bardziej powodzi. Są bardziej w energii Chrystusowej. Jest tam więcej miłości po prostu. Zauważysz to. Więc jesteśmy my. Tutaj.
Jak się zabierzemy za poszukiwanie prawdy? Z miłością do siebie? Czy kłócąc się? Bo diabeł chce nas wkręcić. Wiesz, że to jest taki wirus, że ktoś cię dziubnie i co chce? Chce, żeby zaktywowała się w tobie energia dziubania. To chce, to, to chce. To jest, to jest jak wirus. Po prostu odezwie się ktoś brzydko tobie i masz okazję. Masz okazję zrobić tą najważniejszą rzecz. Rozegrać to chrześcijaństwo. Tam jest esencja chrześcijaństwa. Nie, że przekonasz kogoś intelektualnymi argumentami i powiesz jakieś mądre rzeczy. Nie. Esencja chrześcijaństwa jest to. Ktoś ci powie coś. Ej, nie masz racji, wcale tak nie jest. I ty zachowasz sobie miłosierdzie, rozumienie, łagodność. Odpuścisz, jeżeli trzeba odpuścić, zostawisz, bo może być bardzo toksyczny człowiek. Czasami trzeba zostawić, odejść, bo nie zgrywaj bohatera. Czasami nie masz siły zbawić kogoś. Nim się zajmie Bóg. Może on ma dobre serce, może jego droga jest przez mroczną stronę teraz i może kiedyś wróci. Nie możesz wszystkiego wiedzieć. Nie wiesz, jak to wszystko się rozgrywa. Na ten moment ty może nie masz siły radzić sobie z taką toksycznością, która idzie na ciebie i się wycofujesz, mówisz papa, nie. Jeżeli jest umiarkowane to hejtowanie, to możesz powiedzieć, życzę ci najlepsze. Nie rozumiem, szkoda, ale przebaczam. Jest, jest okej. Masz okazję zrobić tą rzecz, tą, o której mówimy. Więc gdy my rozmawiamy o chrześcijaństwie, rozmawiamy o byciu dobrym, to jak rozmawiamy, to jak się poruszamy, to jak zajmujemy się tymi faktami, to jest najważniejsze. Więc chcę wprowadzić troszeczkę więcej ciepła do naszych poszukiwań, bo będzie nam wszystkim lepiej, będziemy osiągali szybciej sukcesy, będzie droga fajniejsza, będziemy szybciej odkrywali odpowiednie, właściwe prawdy na dany moment, gdy będziemy się poruszali z miłością w poszukiwaniu tej prawdy. Bo jak poszukujesz prawdy z takiej złości, z takiej chęci, żeby wygrać, żeby mieć, to twój mózg dopisze różne rzeczy. Zobaczysz to, co chcesz zobaczyć. Połączysz kropki w taki sposób, żeby ci pasowało, żebyś widział to, co chcesz widzieć dla swojego zysku, żeby ci było dobrze. A jeżeli jest otwartość, współpraca i miłość i poruszasz się w swojej pracy, w poszukiwaniu prawdy, w poszukiwaniu informacji z miłością, to gwarantuję ci, znajdziesz szybciej te właściwe informacje. Bo droga jest ważniejsza od celu. To jak idziemy w kierunku leczenia chorób, pomagania innym, robienia tych właściwych rzeczy, to jak idziemy jest ważniejsze niż to, Gdzie idziemy? Bo to gdzie pójdziemy, gdzie dotrzemy, zależy od tego, jak idziemy. Z jaką intencją, z jaką miłością, z jaką percepcją, jak widzimy, gdy idziemy, jak widzimy poprzez miłość, to idziemy gdzieś indziej. Jak idziesz poprzez złość, to idziesz gdzieś indziej. Więc jak popatrzysz się na świat, po prostu jest dużo ludzi, którzy mają dużo ran i traumy i tam przyklejają się mroczne siły i demony. I to powoduje, że po prostu ludzie się kłócą i denerwują, i irytują i atakują. Jedyny sposób, żeby ich uleczyć, to jest traktować ich z miłością. Jedyny sposób, żebyśmy szybciej odkryli te fajne prawdy i żeby nam się powodziło, to jest to, żebyśmy siebie nawzajem traktowali z miłością. Więc jak się będziemy odzywali do siebie w komentarzach, jak będziemy przekazywali sobie informacje, to jest najważniejsze. Nie to, jakie informacje mi prześlesz, to jak się odezwiesz. To jest ważniejsze. Cały czas Jezus zaznaczał, że to jest ważniejsze. Tyle.